Witam. Dzisiaj będę chciał porównać pięć niedużych pilarek. One nie są dokładnie tej samej mocy i pojemności, ale są dosyć zbliżone, więc jeśli ktoś szuka małe, małego urządzenia do drobniejszych zadań, to myślę, że każdą z nich może brać pod uwagę. Z tym, że oczywiście cenowo one się dosyć mocno różnią. Mamy tutaj Chińczyka Lidera za około trzysta pięćdziesiąt złotych i najdroższa to będzie Stihl M S sto osiemdziesiąt dwa za około, nie wiem, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Nie patrzyłem, ile teraz kosztuje. W każdym razie, wiadomo, różnica w cenach będzie, ale generalnie mamy tutaj właśnie Lidera czterdzieści jeden czternaście, który ma czterdzieści jeden pojemności i moc jeden przecinek dziewięć konia. Mamy tutaj Echo C S trzysta dziesięć, które posiada jeden przecinek pięć konia z pojemności czterdzieści, trzydzieści przecinek pięć. Mamy Stihla M S sto sześćdziesiąt dwa, który ma pojemność trzydzieści przecinek jeden i moc jeden przecinek sześć konia. I mamy Rurisa R M trzysta, który posiada moc deklarowaną jeden i pół. Nie bardzo w to wierzę, dlatego że pojemność jest osiem i pół. Nie sądzę, żeby tyle wyciągnęli z tej pojemności, ale zobaczymy. Bardzo jestem ciekaw, jak ona się sprawdzi. Zwłaszcza, że to jest najmniejsza, najlżejsza pilarka w tym porównaniu. Zaraz zobaczycie ważenie. No i mamy oczywiście Stihla M S sto osiemdziesiąt dwa, moc dwa przecinek dwa konia. Tak naprawdę te trzy pilarki tu na środku, one są praktycznie tej samej mocy, jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć konia, Lider jeden przecinek dziewięć i Stihl dwa dwa. Sobie zobaczymy nie tylko właśnie, jak pracują te bardzo zbliżone mocą, ale też chcę Wam pokazać, jak to się różni, jak praca nimi różni się od tych trochę mocniejszych egzemplarzy jeden przecinek dziewięć i dwa dwa konia. Więc jeśli ktoś jest ciekawy, zainteresowany takimi małymi pilarkami, to zapraszam do oglądania. Zaraz odpalę. Najpierw sobie oczywiście wszystkie rozgrzeję, a później w takim cieńszym materiale, dlatego cieńszym, że to są pilarki do cieńszego materiału, więc w takim je będę sprawdzał. Zobaczymy, jak szybko tną. Oczywiście to jest tylko porównanie cięcia, dodatkowo nie bierzcie tego zbyt poważnie, dlatego że to jest tylko poglądowe porównanie, bo każda z tych pilarek ma inny zestaw tnący. One są wszystkie ostre, naostrzone zostały, ale każda ma nas, pracuje na innym zestawie. Nie powiem, że swoim, bo pozamieniałem niektóre zestawy. Niektóre pilarki używam nie na oryginalnych zestawach. W każdym razie wszystkie one są, nie, nie wszystkie. M S sto sześćdziesiąt dwa pracuje na łańcuchu zero trzysta dwadzieścia pięć podziałka, ale mały ząb. Reszta pracuje na podziałce trzy ósme piko. Poza tym dwie pilarki, czyli Echo, to pomarańczowe tutaj Echo i Stihl są na rowek jeden trzy, czyli to są trochę szersze łańcuchy. Reszta jest na rowek jeden jeden. No i oczywiście firmy łańcuchów się różnią.
i tak dalej, rodzaj łańcuchów się różni. Więc to nie będzie takie jakieś super dokładne porównanie, ale poglądowo możemy zobaczyć, jak one wszystkie pracują względem siebie. Więc zapraszam do oglądania. Zobaczmy, ile ważą te pilarki gotowe do pracy, zatankowane z prowadnicami. Najpierw Ruris R M trzysta, waga cztery przecinek trzydzieści pięć. Teraz Echo C S trzysta dziesięć, waga pięć przecinek dwa. Teraz Stihl M S sto sześćdziesiąt dwa, pięć przecinek sześćdziesiąt osiem. Stihl M S osiemdziesiąt dwa, pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć i Lider czterdzieści jeden czternaście, pięć przecinek sześćdziesiąt cztery. Oczywiście waga, różnica w wadze częściowo jest spowodowana na pewno różnymi prowadnicami i różnymi pojemnościami zbiorników.
A więc teraz taka szybka ocena samej pracy, zanim przejdę do czasów, dlatego że czasów jeszcze nie widziałem, dopiero sobie posprawdzam, ale na, na ciepło chcę samą pracę tych pilarek omówić. Otóż tak, według moich odczuć, oczywiście tutaj też zależy trochę od łańcuchów, wiadomo, ale według moich odczuć najbardziej szarpała, najmniej przyjemna była pilarka Ruris. Ona najbardziej szarpała w materiale i tutaj najmniej przyjemnie się nią cięło. Może dlatego, że ona jest najlżejsza, co jest znowu jej, jej dużym plusem, bo naprawdę ona jest kilogram lżejsza od innych, a od większości nawet więcej niż kilogram. <laughs> Także różnica w wadze jest ogromna i w ogóle trzeba zauważyć, że ta pilarka nie jest do aż tak grubego materiału. Ona jest raczej do, do gałązek, do drobnicy, nawet jeszcze połowę cieńszego materiału niż tutaj widzimy. Więc w takim cieniutkim materiale myślę, że super by się sprawdziła, a jest niesamowicie lekka. Ale w tym teście tutaj zawieszenie było moim zdaniem najgorsze. Później Później był Lider. Powiem Wam, że no był, był lepszy, jeśli chodzi o zawieszenie. Może nie jakoś bardzo dużo, ale, ale wyraźnie, znacząco. Także drugie miejsce od tyłu zajął pod tym względem. Trzecia pilarka to jest to Echo. Ona już była wyraźnie gładsza w pracy, mniej szarpała niż dwie pozostałe. Tutaj różnica jest już duża, powiedziałbym, że o klasę wyższa. A dwa, dwa Stihle zajęły pod tym względem moim zdaniem pierwsze miejsca. Naj, najgładziej mi się cięło tym Stihlem sto sześćdziesiąt dwa. Najmniejsze, znaczy no, <laughs> trudno mówić o w ogóle jakichkolwiek szarpaniach w obu tych pilarkach, w obu Stihlach, bo tutaj zawieszenie jest na tyle przyjemne. W Echo niewiele gorsze, naprawdę niewiele gorsze, minimalnie, ale tu jest tak gładko, tak fajnie się tnie, że tutaj praktycznie można w ogóle nie mówić o żadnym szarpaniu, ale jeszcze sto sześćdziesiąt dwa, chyba ze względu na to, że ma węższy łańcuch, bo tu jest na, na rowek jeden trzy, a w drugiej w sto osiemdziesiąt dwa jest na, nie, tu jest na jeden jeden, a tam jest na jeden trzy i tu jest trzy, trzysta dwadzieścia pięć podziałka, a tam jest trzy ósme piko. Także ta pilarka była jeszcze gładsza, tutaj już była po prostu poezja. Tamta była prawie że to samo, ale troszkę, troszkę gorzej, sto osiemdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o odpalanie tych urządzeń, to powiem Wam, że najmniej przyjemnie się odpala Lidera. Tutaj jest najciężej, w sensie nie to, że ciężko, bo to wszystkie są, wszystko są małe pilarki, ale najbardziej czuć to szarpanie podczas odpalania. Później Ruris. Naj, najprzyjemniej się odpala moim zdaniem Echo. Tutaj naprawdę odpalanie jest bajecznie przyjemne, fajne. Tutaj mi się podoba. A teraz zobaczę sobie czasy i porozmawiamy o, o samym cięciu. A więc tak jak mówiłem na początku, nie bierzmy tego porównania tak zupełnie poważnie, bo wszystkie one pracowały na innych zestawach tnących, mogły być troszkę inaczej naostrzone, mimo że wszystkie łańcuchy były ostre, ale wiadomo, że naostrzenie mogło się trochę różnić. Ale myślę, że jakieś takie generalne wnioski z tego, z tych cięć możemy wyciągnąć. Zaraz postaram się coś omówić. Najpierw możemy sobie odhaczyć tego Rurisa R M trzysta, dlatego że okazało się, że on jest dużo wolniejszy od pozostałych pilarek. On na pewno nie ma tej mocy, którą deklaruje producent jeden przecinek pięć konia, ale tego się mogło, można było spodziewać, bo to rzeczywiście z wyglądu i z wagi jest dużo mniejsza pilarka. Ona jest przeznaczona do mniejszych, drobniejszych zadań. To drewno jest dla niej stanowczo, moim zdaniem, za grube. Nie powinna być takim używana w ogóle. To jest do ga-, do gałęzi, do drobnych gałęzi pilarka. Ona jest pra-, ponad kilogram lżejsza od większości z pozostałych, także to jest ogromna różnica i naprawdę czuć to w rękach. Tą pilarkę można wybrać, jeśli komuś bardzo zależy na wadze, bo różnica w wadze jest mocno odczuwalna, naprawdę. Ta pilarka jest leciusieńka.
A więc teraz jak już mamy z głowy tą najwolniejszą pilarkę, to zajmijmy się tą najszybszą, czyli M S sto sześćdziesiąt dwa. Dlaczego ona była najszybsza, mimo że tak naprawdę mocowo ona jest słabsza od Lidera i od sto osiemdziesiąt dwa M S? Otóż tutaj mamy zamontowaną prowadnicę specjalną od Oregona. To jest Speedcat Nano trzysta dwadzieścia, zero trzysta dwadzieścia pięć, mały ząb. I tutaj ta prowadnica świetnie się sprawdza z tą pilarką. Ona dodaje jej dużo prędkości. Naprawdę ta pilarka na niej super pracuje. I myślę, że właśnie tutaj prowadnica była dużym plusem dla tej pilarki. Dużo jej dała. Ciekaw jestem, jakby pracowała sto osiemdziesiąt dwa na tej prowadnicy, ale to jest inna podziałka, więc żeby zamienić, to musiałbym też zmienić bęben w tej pilarce sto osiemdziesiąt dwa. I kto wie, czy zaraz tego nie zrobię. To chwilę potrwa, ale może jeszcze na koniec Wam pokażę cięcie sto osiemdziesiąt dwa właśnie na tamtym zestawie tnącym, tak, żeby było fajniej. W każdym razie tutaj na pewno zestaw dużo, dużo pomógł, dużo zdziałał, dlatego na pewno wygrała, jeśli chodzi o prędkość cięcia. Natomiast to, co może trochę dziwić, to fakt, że to Echo, które powinno mieć jeden przecinek pięć konia, jeden przecinek pięć, było takie samo szybkie jak ten Stihl, który powinien mieć dwa przecinek dwa konia. No tutaj różnica w mocy jest ogromna. Jak to się mogło wydarzyć? Powiem Wam, a mają takie same rowki, czyli jeden trzy i oba, oba zestawy są na trzy ósme piko. Otóż w tym Stihlu nic nie było robione. To jest pilarka tak jak się ją kupuje. No poza tym, że prowadnica, sama prowadnica, łańcuch nie, łańcuch jest oryginalny od niej, ale prowadnica jest zmieniona, ale to nie ma znaczenia, bo to jest normalna prowadnica, tylko ma takie fajne malowanie. Więc tutaj to jest wszystko tak jak było zakupione. Natomiast w Echo tutaj był usunięty katalizator z przodu i też taka drobna przegroda, która jest przy wlocie powietrza, też ją sobie usunąłem z innych powodów, ale, ale też ją usunąłem, mi się nie podobała. Być może, że to wpłynęło na moc i prędkość cięcia tej pilarki, bo poza tym ona jest w oryginalnym stanie, oryginalny łańcuch, prowadnica, wszystko tak jak dostałem. W każdym razie ona okazało się, że jest w tej chwili równie szybka jak, jak ten Stihl. Nawet powiedziałbym, że troszkę odrobinę szybsza, ale tutaj bym tego nie brał pod uwagę, dlatego że no wiadomo, różne łańcuchy, różne naostrzenie łańcuchów, więc to też mogło mieć jakiś wpływ. Takich drobnych różnic to już się nie, nie czepiajmy. Powiedzmy, że cięły podobnie. A teraz jak wypada Lider w porównaniu z pozostałymi pilarkami?
Pomijając Rurisa, który okazał się zdeklasowany, okazało się, że to jest po prostu inna mocowo kategoria, jego można tutaj pominąć. Poza tym ona była najwolniejszą pilarką z pozostałych, ale nie najsłabszą. To może trochę dziwić, bo ona ma jeden dziewięć konia. Echo i M S sto sześćdziesiąt dwa mają jeden pięć, jeden sześć, ale tak jak mówiłem, Stihl ma inny zestaw tnący, bardzo fajny, trochę ją przyspieszył. Echo ma wydłubany katalizator, także też na pewno trochę przyspieszyła. I dlatego być może, że Lider był w tym porównaniu najgorszy. Niedużo, niedużo. To jest jak, jak na pilarkę o tyle tańszą od pozostałych, to jest naprawdę niezły wynik. Ale muszę zaznaczyć, że tutaj też przepływ spalin był poprawiony, bo tutaj też mam poprzewiercane, poroz, po, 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 powiększone te otwory w tłumiku. Także ten Lider też powinien pracować troszkę lepiej niż normalnie taki prosto ze sklepu. Ale okazuje się, że nie dało mu to bardzo dużo w przeciwieństwie do Echo, które fajnie pracuje po usunięciu katalizatora. Natomiast mimo że ten Lider ma trochę usprawniony wylot, to i tak okazał się wolniejszy od M S sto osiemdziesiąt dwa bez żadnych przeróbek, no bo tutaj jest po prostu większa moc oryginalnie, dwa i dwa konia, także taka drobna różnica między nimi jest jak najbardziej usprawiedliwiona. A więc tak generalnie wszystkie te pilarki całkiem nieźle sobie poradziły, w miarę równo, poza Rurisem, który został zdeklasowany, ale to jest inna kategoria się okazało. Wszystkie reszta bardzo równo, bardzo podobnie cięły, bardzo fajnie, było ok. Jak na takie małe pilarki tej pojemności i mocy to było bardzo, bardzo dobrze. Nawet ten Lider, mimo że był troszkę gorszy od innych, ale on jest znowu dużo tańszy od innych. Chociaż tutaj też muszę zaznaczyć, że najmniej przyjemny. Z tych czterech on jest najmniej przyjemny i do odpalania, i do pracy. Jeśli chodzi o amortyzację, tylko on ma gumową, reszta jest sprężynowa i naprawdę robi to dużą różnicę. Tamte trzy dużo są przyjemniejsze w pracy niż, niż ten Lider. No niestety, tamte są markowe, one są dużo droższe i coś za tym idzie, tak? To nie jest tak, że płacimy za nic. Coś jednak tutaj te pieniądze dodały. Więc jak na tanie pilarki, to on jest i tak niezły, ale jeśli miałbym nie brać pod uwagę ceny urządzenia, to dla mnie on jest tutaj najgorszy z nich wszystkich. Jeśli bierzemy pod uwagę cenę, to wtedy wiadomo, wszystko się zmienia, ale jak nie bierzemy pod uwagę, pod uwagę ceny, to stanowczo przyjemność cięcia jest w nim najgorsza. I obsługi też zresztą, i przełączniki, i ssanie, i sama jakość plastików. No wiadomo, no jest tani, więc to wszystko jest trochę gorsze. Natomiast tych trzech pozostałych tutaj nie mogę nic powiedzieć, jeśli chodzi o O to, która z nich jest lepsza, dlatego że to dużo zależy, czy wprowadzimy te poprawki, które ja wprowadziłem, czy nie. <laughs> Bo jak się okazuje, ten najmniejszy Stihl M S sto sześćdziesiąt dwa wystarczyło wymienić prowadnicę, łańcuch i on już stał się najszybszą z tych wszystkich pilarek. Myślę, że za chwilę, jak zmienię zestaw tnący ze sto sześćdziesiąt dwa, przełożę do sto osiemdziesiąt dwa, to wtedy się okaże, że ta pilarka będzie pewnie najszybsza. I zaraz to sprawdzimy. A teraz zobaczymy, jak ta sto osiemdziesiąt dwa sobie poradzi na zestawie nano. Myślę, że będzie fajnie, zaraz zobaczymy. Z tym, że muszę zauważyć, że w poprzednich wynikach widać, że każda z pilarek, każde następne cięcie było coraz tro-, troszkę coraz dłuższe, dlatego że ten pień się troszkę rozszerzał, bo tu jest, jak widać, sęk i w stronę sęka się ten pień rozszerzał. Dlatego też prawie do niego dochodzę i obawiam się, że w tej chwili ta pilarka będzie miała odrobinę ciężej niż pozostałe w tamtym teście, ale to są następne cięcia, więc tutaj ze dwa zrobię, zobaczymy, jak jej pójdzie, a później odetnę całego tego sęka i zobaczymy, jak będzie dalej, ale tutaj już drewno jest znowu cieńsze, więc to jest tylko takie poglądowe cięcie. Bardziej się będą liczyły te dwa tutaj pierwsze cięcia. Ona ma troszkę ciężej niż pozostałe wcześniej, ale myślę, że nie dużo. Zobaczmy. Nie wiem, czy wyszła szybciej niż pozostałe, <laughs> ale powiem Wam, że bardzo fajnie pracuje, bardzo gładko i szybko wchodzi w materiał. Sama frajda, cięcie tym zestawem z tą pilarką. Zresztą z M S sto sześćdziesiąt dwa było podobnie. Po prostu sama przyjemność. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.